W dniach pierwszego i drugiego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku miało miejsce niezwykłe wydarzenie w Siemczynie – dwudzieste Henrykowskie Dni. To weekend pełen atrakcji, kultury i zabawy, który przyciągał tłumy mieszkańców i turystów. Wydarzenie obfitowało w różnorodne aktywności dla wszystkich grup wiekowych. Pierwszego dnia wydarzenia, o godzinie dziesiątej, nastąpiła uroczysta inauguracja poprowadzona przez prezesa H S S Zdzisława Andziaka oraz wiceprezesa H S S Bogdana Andziaka. Następnie odbyła się konferencja historyczno-naukowa o nazwie Detal wieńczy dzieło. Wielu entuzjastów historii zgromadziło się, by wysłuchać pasjonujących prelekcji i dyskusji prowadzonych przez wybitnych naukowców. Tematyka konferencji obejmowała różne aspekty historyczne związane z regionem, co przyczyniło się do pogłębienia wiedzy uczestników. Konferencję moderowała dyrektor Biura Dokumentacji Zabytków w Szczecinie Maria Witek, a prelekcje wygłosiły doktor Aleksandra Hamberg-Fedorowicz, doktor Anna Bartczak, Kamila Wójcik oraz Waldemar Witek, kierownik oddziału terenowego Narodowego Instytutu Dziedzictwa w Szczecinie. W międzyczasie około godziny jedenastej otwarto Aleję Artystów i Rzemieślników, gdzie lokalni artyści prezentowali swoje prace, a rzemieślnicy zaprezentowali swoje wyroby. Ta część wydarzenia przyciągnęła wielu miłośników sztuki i rzemiosła, którzy podziwiali różnorodność talentów lokalnych twórców. Obrazy, rzeźby, wyroby ceramiczne i wiele innych dzieł sztuki przyciągnęło uwagę i zachwyt zwiedzających. Wraz z rzemieślnikami swoje stanowiska promocyjne otworzyły instytucje państwowe i samorządowe. W Alei Artystów i Rzemieślników wystawili się Juchowo Farm, Nabiał Żywność Ekologiczna, Kosmetyki Smów Barbara Rejman-Miedziak, Roman Mroczko Broń, koszulki identyfikatory, Towarzystwo Uniwersytetów Ludowych, Krystyna Kucharska, Budka z lodami i sorbetami, Skarby Agatki, dżemy, syropy i konfitury, Agata Kasperek, Roman Reicht, Zygmunt Słomiński, biżuteria, Małgorzata Banach, zabawki z materiału, spinki, gumki, Państwo Brzozowscy, Marta Graduszewska, kosmetyki naturalne, Eryk Toporyński, miody, Magdalena Grochowska, sznureczkowe przydasie, stoisko Stowarzyszenia Metrum, stoisko z babeczkami i wyrobami w stylu osiemnastego wieku, Anna Szepietowska, biżuteria, Michał Galas, monety, Helena Brożek, obrazy, Kazimierz Michalewicz, maski w korze topolowej, Stacja Kultura, malarstwo i stroje barokowe, Irena Klas, tkactwo, Maciej Zakrzewski, bicie monet, Gmina Czaplinek, Nadleśnictwo Czaplinek, Cydrowin, Krus, Zachodniopomorski Ośrodek Doradztwa Rolniczego w Baszkowicach, Arimir.
W trakcie całego wydarzenia prowadzone były warsztaty w kuźni ceramicznej. Czaplinecki Ośrodek Kultury oraz firma Vanessa Event przygotowali atrakcje dla dzieci w postaci dmuchanego zamku oraz animacji. Koło Gospodyń Wiejskich Siemczynianki oraz restauracja Pałac Siemczyno Adam Andziak przygotowali tak zwane siemczyńskie smaki, to jest tra- tradycyjne jadło i ciasta, które serwowane były pod arkadami. Od godziny trzynastej w ramach Henrykowskich Dni odbył się również konkurs kulinarny o nazwie Bitwa Regionów. Uczestnicy mieli okazję zaprezentować swoje umiejętności kulinarnego rzemiosła i przeprowadzić prawdziwą bitwę smaków. Nie tylko jurorzy mieli trudne zadanie wyboru najlepszych potraw, ale również publiczność miała możliwość skosztować pysznych dań przygotowanych przez utalentowane koła gospodyń wiejskich. Konkurs cieszył się ogromnym zainteresowaniem. Uczestniczące koła prezentowały swoje umiejętności w tradycyjnym gotowaniu i pieczeniu, prezentując regionalne potrawy. Konkurs ten nie tylko promował tradycje kulinarne regionu, ale także umożliwił wymianę doświadczeń między lokalnymi społecznościami wiejskimi. Od godziny trzynastej trzydzieści scena letnia, która powstała specjalnie na czas wydarzenia, była areną dla lokalnych artystów i wokalistów. Uczestnicy mogli cieszyć się różnorodnymi występami muzycznymi i artystycznymi, które dostarczały radości i rozrywki. Scenę moderowała Alina Karolewicz, a wystąpili chór Kombatant, Czarna Mamba z Gracją, Ontis, Diabas, Natalia Rutkowska, Flamenco, Sela, Marianki oraz Filip Płażalski. Ponadto grupy odtwórstwa historycznego prezentujące średniowieczne i barokowe stroje oraz zwyczaje dodawały niezwykłego klimatu i wizualnych wrażeń. Grupy uczestniczące w wydarzeniu to Grupa barokowa Stacja Kultura z Bornego Sulinowa, Grupa barokowa Henrykowskiego Stowarzyszenia w Siemczynie, Grupa barokowa Stowarzyszenie Metrum ze Szczecina, Stowarzyszenie Historyczno-Kulturalne Tempelburg z Czaplinka oraz Teatr Inscenizacji Historycznych z Wałcza. Był też element patriotyczny, a mianowicie rozciągnięto stuczterometrową flagę państwową, sto cztery metry na uczczenie stu czterech lat odzyskania niepodległości. Okolono nią publiczność zgromadzoną przed koncertem finałowym i odśpiewano hymn państwowy. Twórcą flagi jest pan Andrzej Obalski. Pierwszy dzień wydarzenia zakończył się koncertem Opery na Zamku w Szczecinie w ramach letniego Festiwalu Operowego dwa tysiące dwudziestego trzeciego edycja Siemczyno. Ta wyjątkowa oprawa muzyczna przyciągnęła zarówno miłośników opery, jak i osoby chcące delektować się wyjątkowymi brzmieniami. Koncert dostarczył niesamowitych emocji i stał się niezapomnianym akcentem wieczoru. Soliści tego wieczoru to sopran Ewa Olszewska, tenor Łukasz Ratajski, bas-baryton Tomasz Łuczak. Drugi dzień dwudziestych Henrykowskich Dni w Siemczynie rozpoczął się uroczystą mszą świętą, która zgromadziła wiele osób w kościele pod wezwaniem Matki Bożej Różańcowej w Siemczynie. Mszę celebrował proboszcz ksiądz Andrzej Naporowski. Był to czas refleksji i duchowej jedności, który dodatkowo umocnił więzi społeczne.
Po mszy nieodzownym elementem henrykowskich dni było tradycyjne już zdjęcie uczestników na schodach barokowego pałacu w Siemczynie. Następnie odbyło się zwiedzanie Muzeum Ziemi Pomorskiej w barokowym pałacu w Siemczynie wraz z wiceprezesem H S S Bogdanem Andziakiem, co stanowiło wyjątkową okazję dla mieszkańców i turystów do poznania historii i architektury tego miejsca. Za pałacem o godzinie piętnastej na przypałacowym stawie odbyły się również zawody wędkarskie, które przyciągnęły pasjonatów tego sportu oraz osoby ciekawe tej formy rywalizacji. Świetna atmosfera, rywalizacja i radość ze spędzania czasu na świeżym powietrzu stworzyły wspaniałą atmosferę pełną pozytywnej energii. Uczestnicy otrzymali tak zwany uścisk prezesa oraz upominki w postaci gadżetów w Pałacu Siemczyno. Wydarzenie pod patronatem honorowym marszałka województwa zachodniopomorskiego Olgierda Geblewicza, wojewody zachodniopomorskiego Zbigniewa Boguckiego, dyrektor Narodowego Instytutu Dziedzictwa doktor habilitowanej Katarzyny Zalasińskiej, zachodniopomorskiego konserwatora zabytków Tomasza Wolendera, starosty drawskiego Stanisława Cybuli, burmistrza Czaplinka Marcina Naruszewicza, dyrektor Biura Dokumentacji Zabytków w Szczecinie Marii Witek. Partnerami współfinansującymi byli Zarząd Województwa Zachodniopomorskiego w Szczecinie z marką Pomorze Zachodnie, Urząd Miejski w Czaplinku z marką Przystań na Dłużej, Starostwo Powiatowe w Drawsku Pomorskim z marką Pojezierze Drawskie, Hotel i restauracja Pałac Siemczyno Adam Andziak. Szczególne podziękowania za pomoc w organizacji kierujemy dla Sołectwa Siemczyno, Ochotniczej Straży Pożarnej w Siemczynie oraz do Koła Gospodyń Wiejskich Siemczynianki. Partnerami Bitwy Regionów były Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa Oddział Terenowy w Koszalinie, Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa Zachodniopomorski Oddział Regionalny, Kasa Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego Oddział Regionalny w Koszalinie, Zachodniopomorski Ośrodek Doradztwa Rolniczego w Baszkowicach. Patronat nad wydarzeniem objął minister rolnictwa i rozwoju wsi Robert Telus. Patronaty medialne: T V P trzy Szczecin, T V P Historia, Gryf T V, Polskie Radio Koszalin, Radio S K, Lokalny Reporter kropka p l, Drawskie Strony Internetowe, Kurier Szczeciński, Głos Koszaliński oraz Kurier Czaplinecki.